Panie trenerze, pobyt Ilanki w Żarach nie będzie pan pewnie miło dzisiaj wspominał.
Tak, no zagraliśmy słaby mecz i, i przegraliśmy.
No właśnie, e, początek spotkania no nie zapowiadał tego, że to się zakończy tak dużą porażką, bo e, Promień został pozbawiony dwóch czołowych zawodników. A co w związku z tym się stało takiego?
No, początek meczu mieliśmy, mieliśmy pod kontrolą do momentu stałego fra- fragmentu gry, tracimy bramkę po rzucie rożnym. Później ta, ta pewność nasza trochę siadła. Druga bramka też przypadkowa i ustawiła mecz. Później już ciężko było się podnieść.
A jak oceni pan dzisiaj drużynę Promienia Żary?
No na pewno przygotowani są na męską grę. No, my, my, my po prostu no, nie daliśmy rady fizycznie, myślę dzisiaj.
A jak oceni pan, no często się tak mówi, że pierwsze pięć, pierwsze sześć meczy weryfikuje postawę swojej drużyny. Jak pan oceni drużynę Ilanki Rzepin w kontekście obecnych, obecnych wyników?
Na pewno słaby początek, ale myślę, że tutaj jeszcze można coś ugrać.
Dziękuję bardzo, powodzenia.